Nareszcie obudziłaś się. Wszyscy tutaj myśleliśmy, że już nie żyjesz. Jak ty nie pamiętasz, co się stało? Apokalipsa VSCO Girls. Uciekałaś przed nimi, waliłaś do naszej kryjówki z całej siły i wpuściliśmy cię tutaj i straciłaś przytomność i upadłaś na naszą podłogę. Wszyscy tutaj byli przeciwni, żeby cię tu wpuścić, ponieważ my tutaj nie wpuszczamy nikogo, ponieważ każdy może udawać VSCO Girl i pod przykrywką chcieć tutaj wejść. Ale zobaczyłem, że jesteś ranna. Twoja rana na czole wygląda jak uderzenie po hydroflasku. Ach, naprawdę nic nie pamiętasz? Ach, pozwól najpierw, że opatrzymy to tutaj. Naprawdę masz spuchniętą głowę. Ciesz się, że przeżyłaś. To musiał być naprawdę solidny hydroflask. Dobra. Przymyjemy ci to gąbką. A potem nałożymy lód. Słyszałaś to? To VSCO Girls. One wydają taki dźwięk sk, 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 okazjonalnie and they whoop. Ale nie przejmuj się, ściany są wykonane z plastiku. One się boją plastiku. Ale wszystko ci wyjaśnię. Najpierw daj mi swoje czółko. Już tutaj namaczam gąbkę w wodzie. Tylko ją wykręcę. Okej. Jesteś już bezpieczna. Spokojnie. Ach, to wszystko zaczęło się niedawno. Naprawdę nie sądziłem, że to będzie takie zagrożenie. Wszyscy myśleliśmy, że ISIS będzie zagrożeniem. Myliliśmy się. Myśleliśmy, że PiS będzie zagrożeniem. Myliliśmy się. Myśleliśmy, że uchodźcy będą zagrożeniem. Myliliśmy się. Myśleliśmy, że LGBT będzie zagrożeniem. Myliliśmy się. Myśleliśmy, że ACTA, a potem ACTA 2 będą zagrożeniami. Ponownie się kurka wodna. Myliliśmy. Myśleliśmy, że wszystko inne będzie zagrożeniem. Myśleliśmy, że fidget spinnery będą zagrożeniem. Jednak nie. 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 To nie to. To nie globalne ocieplenie, a właśnie VSCO Girls. Kto by się spodziewał, że to właśnie one będą zagrożeniem? Pamiętam, że ja już srałem ze strachu, jak się pojawiły Tumblr Girls. Wiesz, te ścierowate łachudry z czapkami, z tymi zblazowanymi minami, te edgy nastolatki, które robiły zdjęcia z zakrywanymi twarzami i z słowiańskimi przywódcami. Myślałem, że to jest zagrożenie. A tu jednak te słodkie, basic, soft girls, jakimi są VSCO Girls, okazały się największymi potworami.
Pamiętam, że byłem w supermarkecie, robiłem zakupy tak jak zawsze. I nagle usłyszałem za sobą sk, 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 sk. I obróciłem się i zobaczyłem dziewczynę z obłąkanymi, podkrążonymi oczami, ze spiętymi włosami, ze scrunchie, z ustami połyskującymi od Carmexu, z kroksami na stopach i z torebką nerką, z której wystawały takie rzeczy jak hydroflask i metalowe słomki. I zbliżyła się do mnie, następnie chwyciła za hydroflask i zamachnęła się. Ja zrobiłem unik. Uderzyła w regał, który cały się zawalił. I okazało się, że wszyscy ludzie zaczęli panikować, ponieważ to nie była jedyna dziewczyna, która zwariowała. Wybiegłam na ulicę, a tam pełno takich dziewczyn biegało po ulicach, samochody płonęły. Ogółem Armagedon. Armagedon. Nawet żółwie powychodziły ze swoich zakamarków i dołączyły do sił VSCO Girls. Nawet żółwie morskie powychodziły z oceanów do walki. To jest straszne. Jak czujesz już ulgę tutaj? Okej. Tak, tak. Okej. W ogóle przywitaj się z naszą ekipą. To jest Asia, ona nam robi posiłki. Dzisiaj upolowała nam żółwia i będzie potrawka z żółwi. Tutaj jest Marek, on zajmuje się technicznymi sprawami. Tam jest Zdzisław, on się zajmuje sprawami takimi księgowymi. Więc słuchaj, teraz nałożymy ci jeszcze lód. Oj. Troszkę się ten lód rozpuszcza, więc... Uhu, rozpuszcza się szybciej niż lodowce na Alasce, o które tak się przejmują VSCO Girls. Uhuhu. Dobra, przyłóż sobie ten lód tutaj, okej? Przyłóż go sobie tutaj. Powinnaś poczuć ulgę. Okej. Uff. Ach, no, mnie też już nie jedna walnęła z hydroflaska. Nie wiem, czy widać, mam tutaj bliznę. To było straszne. O, i widzę także, że masz tutaj parę naklejek poprzyklejanych. Musimy ci je odkleić, wiesz. Całe szczęście nie jest ich za wiele. Wiesz, możesz zamienić się w VSCO Girl. Musimy je odkleić. Patrz, jedna naklejka. Tutaj, o, między włosami kolejna. Good vibes, body positivity. Panie, nie czytaj tych cytatów. Ja już mam tolerancję wytworzoną, ale ty możesz przejść metamorfozę, jak nie będziesz uważać.
Mhm. Jeden z naszych tydzień temu zamienił się w VSCO Girl. Musieliśmy go wyrzucić stąd. Niestety, nie ma żadnej litości. Musimy poświęcać jednostki, żeby stado przetrwało. Tak działa dobór naturalny. Dobra. Jeszcze jedna naklejka widzę tutaj się z boku nam schowała. Okej, jesteś wolna. Okej. Słuchaj, musimy cię przygotować do walki z VSCO Girls, bo one są naprawdę niebezpieczne. Słyszałeś znowu sk, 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 sk. Ale nie martw się, nie są w stanie nas tutaj złapać, ale słuchaj. Musimy dobrać ci broń. Możemy dać ci słomkę. Tutaj. Plastikowa słomka. VSCO Girls boją się plastiku. Weź sobie taką jedną słomkę, proszę bardzo, weź ją do rączki. Musimy cię nauczyć nią walczyć. Słuchaj. Słomką wykonujesz pojedyncze, brutalne dźgnięcia. Celuj w otwory. Możesz na przykład wycelować w oko, w dziurki nosa lub w inne otwory w ciele. Tak, musisz być konsekwentna. Dźgnięcie, dźgnięcie, dźgnięcie. Zero litości. Możesz także zastosować cięcia. Cik, cik. Tylko musisz użyć dużo siły, żeby przeciąć skórę. Tak. Mhm. Mogę także ci dać broń obuchową. Czyli w tym przypadku będzie to plastikowa butelka. Żywiec strój. Siła skór. Żywiec strój, siła skór. Słuchaj. Co prawda plastikowa butelka jest słabsza od takiego metalowego hydroflaska. Jednak VSCO Girls tracą siłę na widok plastiku, więc ich zamachnięcia hydroflaskiem nie powinny być tak solidne. Tak. Cik, cik. Więc tutaj stosujesz takie rąbnięcia. Tak. Takie silne uderzenia. Chcesz je zmiażdżyć, zmiażdżyć, tak. Możesz także celować w AirPods, które mają w uszach. I mamy taką teorię tutaj u nas, że być może są przesyłane im jakieś sygnały przez te AirPods, które zmieniają kod w ich mózgu i programują je na VSCO Girls. Więc możesz postarać się te AirPods strącić z ich uszu. Tak.
Tak. Mhm. Właśnie. A jeśli chodzi o żółwie, to one są już trudniejsze w pokonaniu, ponieważ mam twarde skorupy. Ale wiesz, żółwie wolno chodzą, tak. Chociaż ja ostatnio przed jednym spieprzałem i ledwo uciekłem, ale to wiesz, to ja byłem słaby z WF-u. Kiedy mieliśmy kiedyś bieg na kilometr, to ja zacząłem biegnąć na WF-ie we wtorek, a skończyłem bieg na WF-ie w czwartek, więc wiesz. Ale ty mi wyglądasz na taką solidną babę, no. Więc wiesz, weź sobie także tę butelkę. Plastik powinien odstraszyć. No. Chociaż ciebie to powinny się bać VSCO Girls bez żadnych butelek i słomek, bo masz wystarczająco dużo plastiku na twarzy. No, wyglądasz mi na jedną z tych dziewczyn, które mówią: ja nie mogę wyjść z domu nieumalowana, nie obchodzi mnie, czy jest apokalipsa, Armagedon. Ja muszę się umalować, tak. Ale słuchaj, my tutaj żyjemy w warunkach naprawdę dzikich, prymitywnych, ascetycznych, więc wiesz, co prawda mamy wannę, ale nie mamy w niej żadnej wody. Nie ma tutaj kanalizacji niestety. To jest apokalipsa, musisz się przystosować do tych warunków, kochana. Okej? Masz jakieś pytania? No to dobrze.
And I whoop.
Ej, słyszysz to? Cholera, co się dzieje? Ej, dobijają się, dobijają się.
And I whoop.
Nie wiem, czyżby wytworzyły tolerancję na plastik.
And I whoop.
Cholera. Chwytaj za broń. Być może będziesz musiała zaraz, zaraz tego użyć. Cholera, wpadają tutaj. Walczymy.